Cześć, siemaneczko, mordeczki, tutaj Foxadik, witam was w moim odcinku, dokładnie to w mojej serii Tajemnicze Telefony. Tak. Na starcie, na starcie już mamy tutaj jeden, te, jeden numer tajemniczy telefonu, a nawet dwa, to sobie pewnie zadzwonimy. Więc tak, wchodzimy. pięć, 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 zero, jeden, dziewięć, jeden. Zaczynamy. Łączenie. Ok. Łączenie, łączenie. Nic. Nic nie było słychać po prostu. pięć, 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 zero, jeden. Ok. O, siedem, osiem. siedem, osiem, siedem. Było tak lepiej. Łączenie. Nagrywamy. Okej. Dobra, zgłoszenie jest ważne. Teraz słuchajcie, następny... O, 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 właśnie o to mi chodziło. Aż... A nie. Ten numer już był, bo one chyba czasami się powtarzają. I tutaj mamy pięć, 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 zero, jeden, dziewięć, jeden, zero, jeden, dziewięć, jeden. Dzwonimy. Żeby już dzwonimy. Dobrze, dzwoni, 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 cały czas ciągle dzwoni, bez przerwy dzwoni. Okej. Okej. Nic nie było słychać. Mhm. Po prostu czasami... Teraz sobie tak przerwę. O, sorki. Chciałem. Po prostu tutaj tak... Bo to było zawsze najwięcej numerów, tak jak tu. Te wszystkie numery chyba na pięć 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 się zaczynają, nie? Dobrze, wchodzimy. pięć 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 zero jeden zero trzy. Dzwonimy, dzwonimy. Będę musiał szybko się doczytać oczywiście, nie? Ale że będzie wybrany numer nie istnieje. Okej, słuchajcie widzowie, to będzie już na tyle jak z tego filmiku. Aha, okej. Będziemy kontynuować tę serię, no to cześć.